Witajcie! Dzisiaj taki nietypowy, trochę krótki odcinek. Zadzwonił do mnie kumpel i powiedział, że będzie na złom wywoził taką maszynę do młócenia. A ja zawsze mnie interesują takie rzeczy, podjechałem i mówię, kurde, to coś ciekawego może być. Zobaczcie sobie. To nie jest jakieś yy, nasze rodzime polskie, tylko coś tutaj pisze po niemiecku chyba. I mi to się, kurde, spodobało. Mogę sobie te deski zaraz tutaj podobno trochę odgarnąć i wam pokażę, o co to biega. Może wy napiszecie, czy to jest coś warte więcej niż ze złomu, czy nie. Ja to się w ogóle na złom nie lubię takich rzeczy, kurde, pozbywać. Zobaczymy. Spróbuję tę kamerę gdzieś, bo to wszystko na szybkości się dzieje na żywo normalnie. Gdzie to jest ta kamera, żeby nie spadła? Spróbuję trochę tam odgarnąć. Może ktoś z was miał takie coś albo ma gdzieś w swoich, kurde, garażach. To będzie młockarnia chyba. O, no już trochę widać, trochę bardziej. Tu jest jakieś koło pasowe. O, co tam jest? No co w tym biega, co to koło napędza? O, coś się kręci, coś się obraca. Napis wygląda dość elegancko, bym powiedział. Tak na porządną niemiecką firmę. A zresztą trzeba dalej trochę to odgarnąć. O kurde, gwoździe. Jakieś orzechy. A poszło. O, co tutaj się robi tym maszyną? Zboże muci. Ja kiedyś miałem betoniarkę na podobnych kółkach. Z tej strony też jest koło pasowe. Hmm. Ale i napis. Ale więcej nic wam nie powiem. Może wy powiecie, jak zobaczycie.
Ale sklar, kiedyś miałem niemiecki, ale co ja tam się doczytam? Tyle co pamiętam to keine Ahnung. <laughs> Dobra, coś tam widać. Johann, San, pewnie Johann synem. <laughs> Maschen, coś tam, Landsberg. No ale napis ładny, no napis najładniejszy chyba z tego wszystkiego, co tutaj jest. Jeszcze tym kołem zakręcę. Albo tu poproszę, żeby mi zakręcili tym kołem. Śmiało! Także sprawna maszyna. Jak ktoś chętny, to Jarek zachęca. Nawet deski zdrowe.
Kalamitki są.
Kalamitki są gdzie? No ale to takiego starego typu chyba.
No.
Na olej.
Do smarowania.
No i dobra. Tutaj chyba snopki. Jeszcze snopki. Tych, tych. Skoszone kosą się tu wrzucało. I to miało taką prędkość, że to zboże się wytrząsało.
Silnik się
Ciężkie. O, czekaj, może to się podniesie.
Nie.
To się chyba musi zdejmować coś. No bo jak to może działać? Co tu cała technologia polega na tym, że tam się kręci jakieś, jakieś koło? Może i tak. Czyli taki cep <laughs> automatyczny. Mi to się podoba, ale przecież nie będę tego kupował, bo jeszcze na razie nie, nie planuję zakładać takich tych skansenu, agroskansenu, o. Jak to ktoś kiedyś mi napisał. W każdym bądź razie tutaj działa to. Kręci się. To jest chyba cała, cała konstrukcja. Jeszcze od dołu kamerę włożę. O, tu widać to. Jakieś takie koło czy coś. O, jeszcze aby tabliczka była, to by było super. Który to rok? Ja to obstawiam, że to już powojenne chyba jest, a nie przedwojenne. No dobra. Także tak to wygląda. Okej. No nic, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!